W otchłań niebytu. Akcja? Jaka? Jak się robi serduszko? Bóg nas nie rozumie. Co On może wiedzieć o naszym życiu? Mieszka sobie gdzieś tam w niebie, w luksusach, które nawet nie wiemy, jak wyglądają, bo przecież są niebieskie, a nie ziemskie. Na tronie chwały. Aniołowie mu służą, uwielbiają, bronią jego chwały, jak święty Michał Archanioł. Co on tam może wiedzieć o naszych problemach? Bóg nie rozumie, co to znaczy się bać. Oczywiście sobie teraz trywializuję, troszkę sobie w sposób zbyt odważny pozwalam na żartowanie z Pana Boga, ale to tylko po to, żeby zaznaczyć z jeszcze większą mocą, że to wszystko, co powiedziałem, to jest kłamstwo. Bóg doskonale zna lęk. Ośmielę się powiedzieć, że Bóg doskonale lęk odczuwa. A skąd to wiemy? Chociażby stąd, że Jezus Chrystus, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek jednocześnie, nie był pozbawiony niczego z naszych doświadczeń, z wyjątkiem grzechu. I najdoskonalej to widzimy w momentach, w których Jezus wyraźnie pokazuje nam, że się boi mocno. Pomijając wszystkie pośrednie kroki, spójrzmy na ogród oliwny, gdzie Jezus przeżywa największy lęk i trwogę, do tego stopnia boi się tego, co ma nadejść, że ze strachu aż poci się krwią. Przeżywa męczarnię. Nawet ośmiela się powiedzieć do swojego ojca: jeśli możesz, oddal ode mnie to, nie zniosę, boję się tego. Ale wie, że on nie jest niewolnikiem lęku, tylko jest Panem. Więc dodaje, ale nie moja wola, ale Twoja, Ojcze, niech się stanie. Bóg wie, jak to jest się bać. Wie, jak to jest się bać kamery. Wie, jak to jest się bać sprawdzianu, kartkówki. Wie, jak to jest się bać rzeczy wielkich, jak chociażby męka i śmierć. Nie jest dla Niego obce nasze doświadczenie. Myślę, że my również, kiedy się lekko boimy bądź odczuwamy wielką trwogę, możemy śmiało powiedzieć Panu Jezusowi: wytrzymałeś, naucz mnie również wytrzymać. Ale nie jako niewolnik, tylko pozwól mi być Panem nad moim lękiem.
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.